Media znów biją na alarm. No, dowiadujemy się właśnie w internecie, że w wakacje zginęło w Polsce prawie tysiąc osób. Tu już zwracam uwagę, że przez dwa miesiące, w końcu w dobrych warunkach, była dobra widoczność, dobra pogoda, jeżeli zginęło tysiąc osób przez dwa miesiące, no to jest przez dwanaście miesięcy około sześć tysięcy, czyli tyle, ile ginie mniej więcej co roku. Co roku, więc nie widać jakiegoś szczególnego, szczególnego powodu do niepokoju. Przy okazji zwracam uwagę, że jak zginie w Afganistanie jeden człowiek, to się robi, robi afera, to jak ginie tysiąc, no jakoś, jakoś jest afera nie jest taka duża. Ale proszę Państwa, nie w tym przecież rzecz. Rzecz w tym, że tutaj jest podana bardzo ciekawa informacja. Mianowicie taka, że wypadków jest o sto mniej niż w ubiegłym, w ubiegłym roku. Ale wykryto o wiele więcej pijanych kierowców. Ponieważ no, ilość wykrytych jest mniej więcej proporcjonalna do, do, do ilości pijanych, jak sądzę, jak sądzę, z czego wynika, że więcej pijaństwa za kierownicą powoduje zmniejszenie liczby wypadków. Przynajmniej tak by się wydawało, wydawało, jeżeli czytamy, czytamy statystyki. To może być prawdą. Człowiek pijany jeździ ostrożnie z reguły, bo uważa, że boi się wpaść, prawda, boi się spowodować wypadku. Także całkiem możliwe, że tak rzeczywiście jest. Ale jedno jest pewne, ale jedno jest pewne, że yy, warto by zrobić eksperyment, mianowicie przez jakieś wakacje, albo przez jakieś dwa tygodnie, przestać w ogóle kontrolować kierowców. Schować te wszystkie wektry jeżdżące, prawda, z tajnymi fotoradarami, powyłączać te fotoradary na ulicach, na ulicach i zobaczyć, czy w tych dwóch tygodniach będzie więcej wypadków niż było y, przez dwa tygodnie w roku poprzednim. Bo może się okazać, że y, będzie ich mniej.